Siemano, siemano, Mexicano TV otwiera wam drzwi. Mexicano jest tylko jeden. A słuchajcie teraz, ja wam zaraz coś pokażę, to padniecie. Zaraz wam coś pokażę, mam dla was zajebistą niespodziankę. Idziemy, idziemy i kogo my tu spotykamy, słuchajcie.
Siema widzowie.
Jest Zguba! Jest Zguba, siemanko.
Znalazł mnie. Znalazł mnie w końcu w krzakach.
Znalazłem Mario, także trochę się odsuń. I parę pytań do ciebie, Mario. Co się z tobą działo, jak ciebie nie było?
Byłem w szpitalu.
No, ale nie tylko chyba.
No nie tylko.
Gdzie w szpitalu?
I w Choroszczy, i w naszym szpitalu białostockim.
No, a poza tym?
Poza tym dowiedziałem się, że nie żyje.
<laughs> No, już takie przypuszczenia były, bo tyle czasu ciebie nie było. No, ale słyszałem, że byłeś w Mońkach.
Byłem w Wońkach.
No i co tam robiłeś w tych Mońkach?
A co w Wońkach? Piłem, a co mogłem robić?
No piłeś, no. Jaki rekord promilowy słyszałem? Słyszałem od ciebie, jakiś rekord promilowy swój pobiłeś.
7 promili.
7 promili. No ale wyratowali, jak patrzę.
Jest jakiś rekordista, co 7 promili pobije?
<laughs> No to trzeba się widzów zapytać.
To mogę startować.
<laughs> Ale on stawia, tak? No. Jakie plany w ogóle? Na przykład na dziś i na przykład na następne dni.
No dziś idę w trawę spać.
Dziś w trawę idziesz spać. No, ale jak?
Chcę jechać pociągiem, ale mi brakuje do biletu.
No widzisz, no. No i to grubo brakuje chyba do biletu.
No nie grubo, bo ja mam zniżkę.
Mhm. Jak się żywiłeś właściwie? No bo przecież coś jeść musiałeś.
Ludzi prosiłem i mi dali.
Dawali?
I ksiądz mi dał.
Ksiądz mi ci dał. A z której to parafii?
Ja wiem,
No bo słyszałem, że jak przy jakimś wojsku, może tą historię opowiesz. Z wojskiem i z ogniskiem.
to z wojskiem i z harcerzami.
Tak.
Kazali dla mnie poczekać godzinę, żebym przyszedł za godzinę. I jak zjem, znaczy jak oni zjedzą, żebym przyjść za godzinę, jak coś się zostanie, to mi dadzą. Przyszedłem same badyle.
A żołnierzy też już nie było.
No nie, nikogo nie było.
Czyli dupa. No widzisz. Nie można liczyć na wojsko, z tego wniosek chyba.
Bardziej na harcerzy jak na wojsku.
A właśnie, czy planujesz wrócić na swoją haciendę, czyli tam, gdzie Mario z krzaków, czyli tam, gdzie w tamtym roku?
Tam nie.
Tam nie. No ale jakąś miejscówę będziesz tutaj w okolicach szukał, czy nie?
No może będę szukał, może nie.
Jeszcze nie wiesz? No cóż, no. Także jak widzicie, Mario żyje, jest <clears throat> cały, czy zdrowy, to nie wiem, ale jest cały w każdym razie.
Pozdrawiam was wszystkich. Pozdrawiam was wszystkich.
Pozdrawia was wszystkich. Pewnie widzowie też cię pozdrowią, także taką macie niespodziankę. Cały i zdrowy, spotkałem go. No i elegancko, piona Mario. Trzymajcie się, Mexicano jest jeden.